Jesteśmy po meczu czwartej kolejki Pro Futsal League. Red Bisons pokonuje Chaos Wrocław siedem do trzech. Z nami Petro Zubrytskyi. Na początku pytanie. Chyba ważna wygrana po tych dwóch ostatnich trudnych kolejkach i przegranych spotkaniach.
Powiem tak, jest bardzo wygrana. Początek ułożył się nam bardzo dobrze, trzy do zera. Lecimy na spokojnie. Później druga połowa coś nam nie poszło. Jak zawsze nasz zawodnik Oleksij Solowiej zaczyna gadkę z, z sędziami, nie wiem po co, niepotrzebne czer- czerwo. I jeszcze jedna bramka w naszą stronę, także... A tak mecz bardzo fajnie się ułożył. Bardzo fajny mecz był, tak powiem.
No tak, spodziewaliście się, bo naprawdę ten początek taki, mam wrażenie, dość łatwy był. Mimo wszystko Chaos to taka drużyna futsalowo typowa, trudno się z nią gra, a ta pierwsza część spotkania, tak jak wspomniałeś, poszła wam naprawdę, naprawdę dobrze.
No tak, naprawdę po, początek był bardzo dobry. I słyszałem, że jeszcze dzisiaj jakiś turniej był w Żarowie. Chyba Chaos też y, brał udział w tym turnieju. I może już taki była trochę zmęczona ta drużyna. I tak bardzo łat- łatwo nam poszło.
To tak na koniec, e, ważne zwycięstwo, dwa zwycięstwa w tej chwili, dwie porażki. Jakie, jakie cele wasza drużyna, jakie sobie cele stawiacie na, na tę e, kontynuację sezonu?
No jak zawsze jakieś, jakieś miejsce, pierwsze, drugie albo trzecie. Zawsze gramy o coś. I powiem szczerze tak, że graliśmy dwa mecze z taką bardzo fajną drużyną, które przegraliśmy, to jest Flagman. I druga drużyna, nie pamiętam jak tam.
Elite Prime?
Tak, tak, tak. I też. Także. No zobaczymy, jak dalej pójdzie.
Jasne.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, powodzenia. Dzięki bardzo.